Dzień dobry, Katarzyna Bugajak z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dlaczego czasem brakuje nam motywacji i energii do podejmowania działania? Dlaczego czasem po prostu nic nam się nie chce i żadne motywacyjne próby reaktywacji na nas nie działają? Idąc tym tropem, czy dopada nas chwilowy brak chęci, czy to już lenistwo? Takie rozróżnienie może być czasami trudne, ale istnieją pewne wskazówki, które mogą nam pomóc odróżnić te dwa stany. Chwilowy brak chęci jest zwykle przejściowy i krótkotrwały. Może wystąpić na przykład po długim, wyczerpującym dniu pracy, kiedy potrzebujemy odpoczynku i relaksu. Lenistwo natomiast jest często chronicznym stanem, który utrzymuje się przez dłuższy okres czasu i powtarza się regularnie. Chwilowy brak chęci dotyczy zazwyczaj konkretnej sytuacji lub zadania. Możemy być zmęczeni lub zniechęceni do zrobienia czegoś konkretnego, ale w innych obszarach życia zachowujemy naszą aktywność i motywację. Lenistwo natomiast ma tendencję do ogarniania większej części naszego życia i wpływa na różne jego dziedziny. Chwilowy brak chęci nie ma większego wpływu na nasze codzienne obowiązki i zadania. Możemy odłożyć jedno zadanie na później, ale wciąż jesteśmy w stanie efektywnie działać. Lenistwo natomiast może prowadzić do opóźnień, do odkładania zadań na potem i ogólnego obniżenia produktywności. Chwilowy brak chęci zwykle nie powoduje silnych negatywnych emocji. Po prostu czujemy się nieco znużeni lub zniechęceni do danego działania. Lenistwu natomiast może towarzyszyć poczucie frustracji, bezcelowości czy przytłoczenia, a także wpływać na nasze samopoczucie i na naszą samoocenę. Chwilowy brak chęci może być spowodowany zmęczeniem, stresem lub tymczasowym obniżeniem nastroju. Lenistwo natomiast może mieć głębsze przyczyny, takie jak brak motywacji, niewłaściwe cele, brak pasji czy utrata sensu w naszych działaniach. Warto pamiętać, że każdy człowiek ma momenty, kiedy nie czuje się zmotywowany i może odczuwać chwilowy brak chęci. Jednak jeśli brak motywacji staje się chroniczny i znacznie utrudnia nasze codzienne funkcjonowanie, może być wskazaniem na obecność lenistwa. W takim przypadku warto podjąć kroki mające na celu zrozumienie przyczyn i przezwyciężenie tego stanu. Lenistwo jest powszechnym zjawiskiem, które dotyka wiele osób na różnych etapach życia. Zastanówmy się więc, dlaczego nam się nie chce. Lenistwo w swojej podstawowej definicji można opisać jako brak ochoty do podejmowania aktywności lub brak ochoty do działania. Oczywiście nie należy traktować lenistwa jako jednoznacznie negatywnego zjawiska. Czasem potrzebujemy odpoczynku i regeneracji, a lenistwo może być sygnałem organizmu, że powinniśmy zwolnić tempo. Jednakże gdy lenistwo staje się dominującym trybem naszego życia i przeszkadza w osiąganiu celów, wtedy powinniśmy zastanowić się, co kryje się za tym brakiem motywacji. Istnieje wiele czynników, które mogą przyczyniać się do pojawiania lenistwa. Jednym z nich jest brak celów i motywacji. Gdy nie mamy wyraźnych celów, które motywowałyby nas do działania, łatwo popaść w obojętność i bezczynność. Czujemy się zagubieni i nie widzimy sensu w podejmowaniu jakichkolwiek działań. Dlatego tak ważne jest, abyśmy regularnie określali sobie cele i dążyli do ich realizacji, co stanowi skuteczną przeciwwagę właśnie dla lenistwa. Kolejnym czynnikiem wpływającym na lenistwo jest nasze otoczenie. Jeśli jesteśmy wokół osób, które są równie leniwe i nieaktywne, łatwo możemy poddać się tak zwanej presji grupowej i podążać za ich przykładem. Dlatego ważne jest, aby otaczać się inspirującymi dla nas ludźmi, którzy mają pasję i zaangażowanie w to, co robią. Ich entuzjazm i energia mogą nam pomóc przezwyciężyć nasze lenistwo i pobudzić nas do działania. Warto również zwrócić uwagę na nasze nawyki i styl życia. Często lenistwo wynika z przyzwyczajeń i z rutyn, które utrzymują się w stanie bezczynności. Jeśli przyzwyczailiśmy się do spędzania większości czasu na oglądaniu telewizji czy korzystaniu z mediów społecznościowych, może być trudno zmienić nam ten nawyk i zacząć aktywniej wykorzystywać czas. Warto zastanowić się nad tym, jakie nawyki przyczyniają się do lenistwa i spróbować wprowadzić zmiany, które zachęcą nas do bardziej produktywnego i satysfakcjonującego życia. Nie można również zapominać o wpływie zdrowia fizycznego i psychicznego na naszą motywację i energię do działania. Często brak snu, niezdrowa dieta czy stres mogą prowadzić do zmęczenia i braku chęci do podejmowania aktywności. Dlatego ważne jest, aby dbać o swoje ciało i umysł przez zdrowe nawyki, przez zdrowe nawyki żywieniowe, regularną aktywność fizyczną i techniki relaksacyjne. Poprawa ogólnego samopoczucia może pomóc w pokonaniu lenistwa i zwiększeniu naszej motywacji. Warto także podkreślić, że lenistwo nie jest trwałym stanem i można go przezwyciężyć. Kluczem do tego jest świadomość i chęć zmiany. Samo zrozumienie przyczyn lenistwa i zidentyfikowanie obszarów, w których możemy wprowadzić poprawki, to już ogromny krok do przodu. Pamiętajmy, że każdy ma w sobie potencjał do osiągania sukcesów i realizowania swoich marzeń, ale wymaga to wysiłku i determinacji. Wniosek zatem mamy taki, że lenistwo jest złożonym zjawiskiem, które może mieć bardzo różne przyczyny. Być może brakuje nam celów, struktury, motywacji lub pewności siebie. Może wynikać również z naszego otoczenia, z naszych nawyków czy naszego stanu zdrowia. Jednak niezależnie od przyczyn istnieją sposoby, aby przeciwdziałać lenistwu i odzyskać motywację do działania. Lenistwo może dotykać każdego z nas, ale nie musi stać się naszą dominującą cechą. Poprzez określenie celów, opracowanie planu działania, tworzenie pozytywnego otoczenia i dbanie o zdrowie możemy przezwyciężyć lenistwo i odzyskać motywację. Pamiętajmy, że kluczem do sukcesu jest systematyczność i konsekwencja w działaniu. Nawet małe kroki w codziennych działaniach mogą prowadzić do wielkich osiągnięć. Warto również pamiętać, że każdy ma swój rytm działania i swoje tempo.
Nie należy porównywać się do innych i nie oczekiwać natychmiastowych rezultatów. Cierpliwość i wytrwałość są nieodzowne w procesie pokonywania lenistwa. Kiedy napotykamy na chwilę lenistwa, warto spojrzeć głębiej na nasze cele i motywacje. Przypomnijmy sobie, dlaczego dążyliśmy do danych celów i jakie korzyści odniesiemy, gdy je osiągniemy. Często przypomnienie sobie sensu naszych działań i zobaczenie większego obrazu może przynieść dodatkową motywację. Podsumowując, lenistwo jest zjawiskiem powszechnym, ale nie jesteśmy bezsilni wobec niego. Poprzez określenie celów, tworzenie planów działania, budowanie pozytywnego otoczenia, dbanie o zdrowie fizyczne i psychiczne oraz konsekwentne działania możemy przezwyciężyć lenistwo i odzyskać motywację do realizacji naszych marzeń i celów. Pamiętajmy, że zmiana wymaga wysiłku, ale efekty mogą być niezwykle satysfakcjonujące.